Dziś w ZUO Mobile.
Poznamy jeden prosty sposób, jak skopiować Viking Mobile.
Mobile Vikings.
Tak. Słuchaj, na brainstormingu dostałeś już mój approval co do briefu. Teraz to już masz finiszować na deadline na asapie, inaczej mamy fuck up i case w plecy. Dobra, to w takim razie to po prostu zgłosimy do twojego team leadera.
Cześć Magda, dzięki za spotkanie.
No hej, tylko od razu ci powiem, że na przyszłość z większym wyprzedzeniem rzucaj mi taska i...
Jasne, jasne, dobra, spoko. Yy, słuchaj, tak.
Macie tu spotkanie? A, okej.
Ja mam jutro prezentację dla zarządu. Miałam zrobić research naszej konkurencji Mobile Vikings. Ty w ogóle znasz ich? Kojarzysz to?
Tak, jacyś Vikingowie z hełmami, no coś mi tam świta.
Dobra, no to patrz na to. Styczeń. W styczniu zrobili e, wielką orkiestrę zużycia transferu i wpłacali na konto WOŚP złotówkę za każde zużyte przez ich użytkowników dziesięć gigabajtów, razem jakieś pięćdziesiąt trzy tysiące. Potem do tego jeszcze w ogóle ich klienci mogli e, wymieniać gigabajty na jakąś fundację, nie wiem, na egzoszkielet. Jak oni na tym zarabiają, skoro oni płacą podwójnie za te gigabajty?
Nie wiem. A co to w ogóle za balony na Blue Monday? Co za bzdura?
Nie wiem, właśnie...
E, pizza! Czwarteczek, czwarteczek, pizza.
Dzięki, jestem na diecie.
Nie? Okej. Dobra, więcej dla mnie.
Dobra, w lutym zaprosili trzech wrocławskich grafików i wydrukowali sobie kartki walentynkowe, już opłacone, rozdawali je u pięciu lokalnych partnerów, tylko lokalnie. Ja nie wiem, po prostu to ma taki mały zasięg, jak im się w ogóle to opłaca, po co to robić? Dobra, coś dla ciebie, zobacz, zobacz sobie w ogóle ich apkę.
No właśnie widzę, że do Mobile Trends Awards była nominowana. Czekaj, ja sobie to obczaję, bo teraz myślimy właśnie nad nowym featurem. Może sobie coś zgapimy. <coughs> Zainspirujemy się.
Bardzo tego potrzebujemy. Dalej mamy Młode Wilki.
O, jacyś raperzy, ale nie znam ich.
Tak, to są jacyś nieznani jeszcze w ogóle raperzy. Nikt, nikt popularny, nie rozumiem tego. Trzeba inwestować w najpopularniejszych, trzeba na tym zarabiać. Wiadomo, że ludzie to lubią oglądać. To jest jakaś amatorszczyzna. Reklama. Wyślę ci potem link do tego, ale zobacz sobie. Tu jest jakiś, nie wiem, to jest jakiś aktor? Chyba nie, ja nie kojarzę nikogo w ogóle takiego.
Nie, nie wiem, co to jest za typ. Jakiś random, to na bank nie jest influencer, znam wszystkich.
No też nie, nie kojarzę totalnie. Ten koleś w ogóle gada coś o połączeniu z samym sobą. Nie wiem, może te warsztaty z motania zioła, które potem zrobili, by to jakoś wyjaśniały. E, ale dobra. Później sobie poszli do psychologa ze swoimi użytkownikami. Akcja Giga Odporność na stres. Jakieś metody radzenia sobie z lękiem i stresem. Nie wiem, Wojciech Eichelberger, coś kojarzę takie nazwisko.
O, wow.
W kwietniu wprowadzili sobie ofertę.
Nie...
E, pokłady internetu mobilnego. I zobacz na to w ogóle. Zobacz tą ofertę. To internet na kartę. I w ogóle bez umowy. Nic.
W ogóle? No bo sporo gigabajtów.
Nic, żadnej umowy. Dalej mamy Dzień Czekolady, jakieś wioskary. Co to są w ogóle za bzdury? O, i jeżyki. Nie wiem, wiedziałaś, co to są jeżyki? Wiesz, co to są jeżyki?
Tak, kojarzę, to są takie ptaki.
No właśnie, ja się dowiedziałam przez tą akcję. E, to są ptaki, które zjadają komary i wyobraź sobie, że rozdali dziewięćdziesiąt sztuk budek. I na mapie można nawet zobaczyć, gdzie je ktoś powiesił.
Nie, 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 no stop.
Nie wiem.
To ma być zrobione na wczoraj. Przepraszam, nadal macie spotkanie?
Czekaj, czekaj. E, to teraz jak jesteście w dwie, e, ja mam później spotkanie z Andrzejem.
Tak.
E, i czy ja mam coś ubrać jeszcze? Którą mam takie marynarki?
Bierz granatową.
Granatową, tak, tak, granatową, nie w kwiatki.
E, dobra, dobra, ale mogę w tej sukience zostać?
No ma być poważnie, to jest poważna firma, poważni ludzie.
Magda, cokolwiek.
Czy mam takie buty?
Buty za wysokie.
E, dobra, to dalej, dalej, dalej. Le.
Dobra, to leć, leć, ja też lecę.
Dobra. Dobra, w temacie ciuchów. E, Viking Store.
Viking Store? Co to jest? Jakiś sklep?
Tak, to jest sklep z ich ciuchami albo z gadżetami. E, I możesz sobie na to wymienić na przykład gigabajty. Nie wiem, jakby kto by chciał za to płacić.
Ja tę firmową koszulkę, co dostałyśmy, e, to ja w niej tylko maluję. E, znaczy, śpię w niej i malowałam mieszkanie raz.
Tak, ja nią sprzątam po malowaniu. Dobra, co tam? Dzień Matki. O, to jest w ogóle śmieszne. Ciężko to nazwać nawet promocją. E, do ich oferty, do Perfect Match dodali pięć gigabajtów do pakietu.
Ale za ile?
Za nic. Po prostu dodali pięć gigabajtów.
Wszystkim użytkownikom?
Wszystkim. Za darmo.
A, prezes
Dobra.
W ogóle dyrektora finansowego?
przyleciał.
Przecież to się zupełnie nie opłaca.
Obczaj sobie to. Patrz na tych panów wikingów.
O, fajni.
To jest akurat ciekawe. E, polecam w ogóle wam, e, w komentarzach sobie zobacz u nich na profilu w Mobile Vikings.
To, to pójdę teraz
Nice.
Ta akcja.
obczaić.
Mhm.
Miła odmiana od zdjęć ze sztoka.
Siali łąki dla pszczół i przelej krew z wikingami. To chyba ich najnowsza i ostatnia akcja. Mm, jak robiłam preskę, to mieli jeszcze zebranych dopiero pięćdziesiąt siedem litrów, e, a teraz już mają prawie, prawie sto litrów krwi oddanej i każdy, kto oddał krew, mógł się do nich zgłosić i albo dostawał sto gigabajtów darmowych, e, albo darmowy miesiąc przy zamówieniu nowego numeru. Zobacz na ich wyniki.
Ale czekaj, czekaj, bo ty mówiłaś, oni nie mieli żadnej kampanii telewizyjnej?
Nic. Kompletnie nic.
To co oni robią, że im tak dobrze idzie, ciągle zyskują klientów, a tak mało od nich odchodzi?
Nie wiem, miałam nadzieję, że ty mi powiesz.